Trenerze, wszystko wskazuje na to, że Biało-Orzeł do końca będzie walczył, nie składa broni i ten cel, jakim jest utrzymanie, no może być on realny.
No na pewno, takie były założenia od początku, jak przyjąłem zespół pierwszego października. Głównym założeniem było utrzymanie tego zespołu. Bardzo mocno i ciężko moi zawodnicy pracowali na to. Bardzo im dziękuję za dzisiejszy kolejny mecz. Tak jak powiedziałem, tydzień wcześniej, tydzień wcześniej graliśmy podobny mecz o, o to przysłowiowe sześć punktów. Dzisiaj to samo wykonaliśmy założenia prawie w stu procentach i, i, i wywozimy stąd trzy punkty.
Trenerze, ważne jest właśnie to, że wygrywacie z tymi potencjalnymi rywali, rywalami w walce o utrzymanie, bo właśnie te mecze najbardziej są istotne dla Białego Orła Koźmin.
No na pewno, na pewno. To, to są mecze na pewno, w których trzeba łapać punkty. Obojętnie w jakim stylu, ale trzeba złapać punkty. Na pewno przed meczem nie chcieliśmy tutaj przegrać, ale jak, jak przeciwnik, przeciwnik tutaj, gospodarze nam pozwolili na zwycięstwo, tośmy to zrobili.
A te nowe twarze, które przyszły w przerwie zimowej, widzę, że wkomponowały się dobrze w zespół.
Tak, to, to są koledzy wszyscy, oni wcześniej wspólnie grali w Płomyku Koźminiec. Myślę, że, że wzmocnienia bardzo dobre i, i pokazują to przede wszystkim, przede wszystkim Kamil Stefaniak, czy Paweł Kryś, czy, czy tutaj młody, młody młodzieżowiec, który, który Filip Oleśkow, który ta podobnie, to jest dziewięćdziesiąty siódmy rocznik, wychodzi, wychodzi w pierwszym składzie i, i gra jak doświadczony zawodnik.
Trenerze, na koniec zapytam, Ślesin czy K K S Kalisz? Kto zagra w trzeciej lidze?
No trudno powiedzieć, my z K K S-em, z K K S-em żeśmy zakończyli rundę jesienną takim awansem, tym żeśmy przegrali ten mecz dwa jeden. Ślesin będziemy podejmować. K K S na pewno jest silnym zespołem, graliśmy w meczu kontrolnym, zimowym z nimi, Przegrywali, przegraliśmy dwa zero, na pewno to jest zespół, który, który będzie się liczył do końca o awans.